Witam Was na moim kanale i zapraszam na spotkanie z szóstą lokomotywą w mojej kolekcji sześćdziesięciu, które chcę Wam zaprezentować. To jest najstarsza produkcją lokomotywa, którą mam. Kupiłem ją używaną. Nie jest moją najstarszą, ale zdecydowanie. Jej elektronika, jej pudełko to jest historia. Roco jeszcze takie opakowanie, taki rodzaj naklejki, numer cztery trzy sześć osiem jeden B R sto dwanaście. Tutaj w problematycznym zarządzie, bo tu jest jeszcze D R, ale malowanie, czoła, oznaczenie są już przypisane do kolei zachodnio-niemieckich. I jeszcze raz zerknę na pudełko. Tak, na pudełku jest już D B. Zatem lokomotywa z początku lat dziewięćdziesiątych, wtedy była zmiana i przemalowywanie lokomotyw N R D owskich na jednolity system kolei zachodnio-niemieckich. Ta jest taką hybrydą pośrednią. Lokomotywa ciężka, dość toporna, nie, już nie spełnia współczesnych standardów, jednakowoż nie wymieniam jej. Jej wartość jest nieduża, ma dekoder dźwiękowy, więc szkoda tutaj komplikować sobie życie i przemieniać to. Generalnie rzadko wykorzystywana, ale stworzy trzon takiej historycznej kolekcji. A co będzie miała na haku? No na haku będzie miała równie stare wagony. Może tutaj Z dwa, Z trzy będzie widać. Kto zbierał modele jeszcze w latach osiemdziesiątych, to zna dobrze całe te niemieckie Y, najczęściej firmy Schmidt, tak bodajże się to nazywało. Bywały też jeszcze z piko. Tu jest kombinacja kilku starych, ale na pewno te wagony mają ze czterdzieści lat. Mają czterdzieści, no i niestety zachowują się, jakby miały czterdzieści, czyli duże ślady zużycia, nie zawsze dobrze na Torach, na zwrotnicach sprawują się. Spróbujemy powalczyć w czasie filmu tak, żeby się udało nagrać przejazd. Póki co wracam do lokomotywy i próbujemy za chwilę dekoder dźwiękowy włączyć. Zmieniam ustawienie kamery. Plakietka w ręce. To jeszcze numer powtórzę, roco cztery trzy sześć osiem jeden, a sama lokomotywa, układ osi B O B O, lata produkcji osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt, więc to jest taki schyłek N R D-ówka. trzy tysiące siedemset dwadzieścia kilowatów, ponad pięć tysięcy koni mechanicznych. Długość standardowa jak na takie czteroosiowe lokomotywy nieco ponad szesnaście i pół metra, osiemdziesiąt dwie tony, sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, prędkość maksymalna. I uwaga, aż sześćset czterdzieści pięć wyprodukowanych lokomotyw, dużo. Jak na schyłek N R D to to jest liczba duża, no i pewnie taka liczba została przejęta przez koleje zachodnio-niemieckie. To jeszcze rzut oka na funkcje dźwiękowe. Jest ich tutaj nie tak mało. Do numerku piętnaście, ale dwie tam są nieaktywne. To spróbujmy w takim razie. F jeden, włącz, wyłącz. Silnik. Dłuższa sekwencja, co rzadkie przy starych dekoderach. No i teraz mamy bieg jałowy. Czekam chwilę, czy jakaś funkcja losowa się włącza. Chyba nie. No to jedziemy dalej. Przegląd funkcji F dwa. Ma być trąbka długa, uwaga. Jest trąbka długa. F trzy, krótka. Ok. Cztery gwizdek. No, bardzo fajny. Piąteczka, kompresor. Posłuchajmy. I wyłączam F pięć. Szóstka tradycyjnie jazda manewrowa. Siódemka dźwięk sprzęgania. Posłuchajmy. No, typowy, ale bardzo fajny. Dziewiątka. Wyłączenie świateł. Nawet nie wiem, czy ono ma włączone. Może włączmy na razie światła jeszcze. Dobra, coś tam się pojawiło. Dziesiątka, jakaś zapowiedź stacyjna. No dajmy, poszalejmy. Może po niemiecku być.
Achtung, am Bahnsteig Türen schließen. Vorsicht bei der Abfahrt des Zuges.
No jest Achtung, więc po niemiecku. Jeszcze mam coś takiego jak piasecznicę.
Jest wyciszenie i jest taka sekwencja opisana jako start z dużym obciążeniem, zwiększone obroty. Ale to będziemy słyszeć, jak lokomotywą ruszymy. Zatem nie pozostaje nam nic innego, jak spróbować przejechać się tą lokomotywą, zobaczyć, jak te dźwięki słychać podczas jazdy. Przypominam, B R sto dwanaście, N R D-owska lokomotywa w akcji. Wyczytałem jeszcze, że ta lokomotywa nawet po zjednoczeniu Niemiec była produkowana jeszcze do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, więc musiała nie być taka zła, skoro zachodnie Niemcy, które miały notabene już lokomotywę o numerze sto dwanaście, za to starszą, zdecydowali się na kontynuację produkcji. Zatem nie było to aż takie złe. Dobra, co my tutaj mamy, żeby ruszyć w takim razie? Mamy gwizdek czwóreczka. Co prawda nie jesteśmy na peronie, akurat takie dziwne miejsce z perspektywą w tle, ale próbujemy ruszyć i objechać parę kółeczek. B R sto dwanaście, kolejna z lokomotyw, którą chcę Wam zaprezentować. Najstarsza, jaką mam w kolekcji. O, nie ten kierunek. Najstarsza, jaką mam w kolekcji, ale nie u mnie w, w kolekcji, tylko w ogóle jeśli chodzi o datę produkcji. Jedziemy B R sto dwanaście. Mechaniczny wybierak słychać za każdym razem, jak zwiększam obroty. No i zobaczymy, jak te stare wagony sobie poradzą. Oczywiście wagony sobie nie poradziły. Pierwsze kółko nie zostało objechane. Próba numer dwa. Nawet widzę, że tam sygnalizacja jest zła.
To jeszcze zatrzymamy lokomotywę. Uwaga, teraz na zero. W miarę szybkie hamowanie. To tyle spotkania z szóstą z lokomotyw, historyczną, ale jeszcze dającą radę B R sto dwanaście od roco. Została nam tylko funkcja F jeden, wyłączenie. No to próbujemy. Uwaga, teraz. No i to wszystko, co chciałem Wam pokazać. Jeszcze jedno krótkie ujęcie. Na innym torze już czeka S T czterdzieści trzy od M T B i to będzie bohaterka siódmej części mojej kolekcji sześćdziesięciu lokomotyw. Zatem zapraszam do następnego odcinka. A dzisiaj żegnam się z Wami. Trzymajcie się. Cześć.